Witaj w nowym 7 Plus, od 13 lutego.
Wszystko się zaczęło od wizyty Julki, która mi chciała podarować prezent z rzekome zadośćuczynienie swoich czynów. Długo się spierałam, wiedząc, że nie powinnam jej ufać. Oczywiście Julce cudem udało się mnie przekonać, no i potem zamknęła mnie w piwnicy wraz ze swoimi koleżankami. Obudziłam się jakiś czas później, no i wyważyłam drzwi. Niestety teraz rodzice muszą udowodnić, że Julka jest winna, inaczej jej rodzice będą żądać od nich poważnej sumy pieniędzy.
Rany, to przerażające. Nie myślałem, że Julka jest na tyle sprytna, że nawet jej rodzice nie wiedzą o tym, co odwala.
Nie przypuszczałam, że wszystko przemyślała.
Bez obaw. Julia może i jest sprytna, ale nie przewidziała jednego.
O rany. Zrobiłeś zrzut ekranu tych zdjęć. Mamy dowód na Julkę.
Oczywiście, że mamy. Wyślę ci go, a ty pokażesz rodzicom.
Dobrze, chętnie tak postąpię.
No i co my mamy zrobić? Nie chcę płacić im nawet złamanego grosza.
Bez obaw, okazali chociaż odrobinę honoru i dali nam czas.
Mamo, tato. Spójrzcie, co Max mi wysłał.
Niemożliwe, zrobił zdjęcie Julki, jak wstawiła te twoje durnoty.
Mamy legitny dowód. Jeśli powiedzą, że to fotomontaż, osobiście pomogę mężowi w szukaniu kosmitów, by ich zabrali z tej planety.
A widzisz, wkręciłaś się w moje poszukiwania obcej cywilizacji.
Wcale nie.
Przecież widać.
Dobra, wygrałeś, ale to nie oznacza, że wierzę w twoje dotychczasowe dowody.
Możecie pokazać tego screena rodzicom Julki oraz jej wygłupy na TikToku.
Myślę, że to będzie wystarczające, by zdjąć im te klapki z oczu.
Dobra, mam nadzieję, że Max jest.
Siema Jarek.
Witaj, Maksiu. Matki nie ma w domu, chcesz wpaść?
Nie, dzisiaj to ja chcę zaprosić cię do siebie. Mam coś, co cię bardzo zainteresuje.
Dobra, tato? Mogę iść do Maxa?
Oczywiście synu, mnie nie musisz pytać o pozwolenie.
Dzięki. Ojciec się zgodził.
Dobrze, do zobaczenia.
Hej mamo, hej tato.
Nareszcie jesteś, córko, bo masz nam sporo do wyjaśnienia.
Właśnie. Co to są za zdjęcia?
Co? To na pewno fotomontaż.
Taka prezydent ma dom w chmurach.
Masz jeszcze jakieś głupie wymówki na swoje postępowanie?
Przysięgam, ktoś mnie próbuje.
Dosyć. Dłużej nie będę słuchała twoich wypocin. Marsz do pokoju i z niego nie wychodź.
Ano jeszcze zabieramy ci telefon.
Nie, mój telefon. Oddawajcie.
Jak ty się wyrażasz do swoich rodziców? Jak się nie zamkniesz, to dostaniesz takie lanie, jakiego nigdy nie miałaś w życiu.
Jeśli chcesz jeszcze zachować jakąś godność, to nas nie prowokuj.
A niech to. Oliwia mi za to zapłaci.
Myślisz, że powinniśmy ich przeprosić?
Tak, źle się zachowaliśmy wobec nich.
Dobra, ja przygotuję mały prezent i możemy iść.
Widzisz?
Czy to jest to, o czym myślę?
Tak. To stary dobry Pegasus.
O rany, już chcę to wypróbować.
Ja też.
Może lepiej ja to podłączę.
Dobrze, proszę pani.
Dzięki, mamo.
Idę otworzyć, a wy sobie grajcie.
Patrzymy, jakie są gry?
Oczywiście.
Wiem, co zrobię. Wyjdę przez okno. Rodzice się nie zorientują, że mnie nie ma, a ja będę miała szansę na nowo nagrywać TikToki.
A to co? Muszę powiedzieć o tym reszcie.
Witaj Marek, gdzie byłeś?
Zobaczyłem coś, co może was zainteresować.
Pewnie znowu kosmici.
Hech, chciałbym, aby tak było, nie. To była Julka, która poszła gdzieś do lasu.
Czyżby uciekała z domu?
Możliwe. Jeśli poszła na wschód, pewnie trafi na farmę pana Mariana, a jeśli na północ, zapewne trafi do miasta.
Racja, ten las ma dwie ścieżki, ciekawe, którą wybierze.
Będzie beka, jak wybierze pierwszą.
Pewnie pan Marian zmusi ją do pomocy na farmie jak ostatnio nas.
Byliście u pana Mariana.
Przez przypadek, zwiedzaliśmy sobie okolice, dopóki się na nas nie natknął i kazał nam sprzątać w oborze.
Cóż, chyba korzysta z okazji, że ma tanią siłę roboczą.
Cóż, ja tam się nie przejmuję jej aktualnym losem. Pewnie i tak zaraz wróci do rodziców z płaczem.
Na pewno. Dobra Max, gramy w końcu?
Okej, ale w co chcesz zagrać?
Niech będzie kontra, w Mario grałem już dziesiątki razy, a chciałbym spróbować czegoś nowego.
W porządku, zatem lecimy.
Dwie ścieżki, którą wybrać? Dobra, pójdę na wschód, tam mnie rodzice nie znajdą.
O, witaj, młoda kobieto.
Dzień dobry.
Jestem pan Marian, miło mi cię poznać.
To miłe, ale już muszę.
No właśnie tak się składa, że potrzebuję pomocy przy zwierzętach, a mam dziś tyle roboty.
Przykro mi, ale ja muszę iść w swoim kierunku.
Och, nie pomożesz staremu zmęczonemu mężczyźnie.
Ech, dobra, tylko dlatego, że i tak nie mam gdzie pójść.
Jeśli uda mi się stąd zwinąć, zemsta na Oliwii będzie gorzka. Przysięgam na wszystko, że tak będzie. Najpierw zdetronizuję ją, a później resztę jej rodziny, obiecuję.
Witaj w nowym 7 Plus, od 13 lutego.